Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Frost, a to jest pierwszy odcinek z serii Pogrywajka, czyli krótkie gameplaye. Dzisiaj na pierwszy rzut wpada cukierkowa gra, jaką jest Eden Eternal. Jest to gra M M O stworzona przez studio Area Games. E, Jesteśmy teraz w oknie wyboru serwera. Gramy tą grę pierwszy raz, dopiero ją uruchomiłem. Pograjmy sobie może na Garnet. I weźmy sobie tam, gdzie nie ma zbyt dużo ludzi, H cztery na przykład. Okej, i jesteśmy przy wyborze, przy tworzeniu swojego bohatera cukierkowego. Wybaczcie, ale uwielbiam... Znaczy, nie to, że uwielbiam, ale uwielbiam gry cukierkowe. Podobają mi się. Kiedyś w ogóle nie lubiłem. Myślałem, że to takie dzieciny, ale teraz polubiłem jakoś. A tutaj widzicie, że można sobie wybrać rasę. Tu jest human, czyli człowiek. Zumi. Anura, czyli takie żaby. Niedźwiedzie i takie małe ludki. My będziemy zwykłym człowiekiem. Tutaj wpiszmy sobie nazwę frost kropka p l, załóżmy. Face. E, tutaj mamy dużo wyboru, znaczy pięć. Tak jest jedynka, piątka. <laughs> Przybliżmy sobie tak troszkę. Ok. Jedynka to jest ta podstawowa. Dwójka, trójka, czwórka. Może weźmy czwórkę? Taki przyjemny chłopczyk. E, z włosy, styl włosów. Taki troszkę bokiem. Ojejku, ojejku, ojejku. Może tak troszkę bokiem weźmy. Mamy jedenaście fryzur. Całe zacznijmy od pierwszej. Pierwsza, no taka sobie. Druga fajna, fajna. Bardzo fajne włosy. Ale my weźmiemy raczej... Może co byście powiedzieli na tą dwójkę? A chwila, taka jest tak. To też jest ładna, taka troszkę dłuższa. Ojejku, da się coś z strzałkami też? Nie, nie da się. Troszkę ci ciężko obraca tą postać, to już jest pierwszy minus tej gry. Hmm. O, też są, te, te, te też są fajne.
A chwilka, a dwójka to była taka krótsza. Wiecie co, może sobie weźmy te włosy. Te włosy czy te? Te bierzemy. Ok, więc bierzemy to. Teraz kolor włosów. Mamy piętnaście kolorów, całkiem dużo. Może sobie weźmy taki czarny, nie taki. A może szary? Nie, myślę, że szarego nie. Tutaj takie, takie troszkę jaśniejsze niż szare. Co by się powiedzieli na czarne? To jest jakiś hunter. Dobra, yy, więc tak. Ace. Kolor oczu. Weźmy sobie. O, dużo tych kolorów. Czarne. Tutaj e, kolor skóry. Nie za ciemny. Nie to, żeby, nie to, żeby rasista, nie? Ale nie za ciemny. Wiecie co? Może sam się przebiję przez kreator postaci i zaraz do was wrócę, gdy będziemy już w grze. Okej, już jestem z powrotem. Jesteśmy już jeszcze w wyborze postaci. Taką sobie postać zrobiłem i teraz chciałem jeszcze zwrócić uwagę, yy, że tutaj mamy opcję hełm, czyli że możemy z hełmem lub bez hełmu. I tutaj mamy do wyboru dwie podstawowe klasy. Jest to Warrior, czyli wojownik, oraz Magician, czyli mag. E, tutaj są dalsze takie klasy, takie już bardziej dla profesjonalnych graczy, dla dłuższych graczy. Tutaj jak widzicie e, trzeba mieć przynajmniej poziom czterdziesty oraz przynajmniej tego, tej klasy poziom trzydziesty piąty. Czyli to opiera się tylko na, na to, na takim czymś, do której klasy będziemy chcieli dążyć. To jest jakiś samuraj. Bardzo fajny. Ja myślę, że będę dążył do, do tego, tej klasy. To jest taka ninja, taki blader, coś, coś, coś w tym rodzaju. Lub, lub będę szedł w, w maga bardziej. Ale to jeszcze zobaczymy. Ja na razie wybieram sobie maga na początek.
Okej, next. I tutaj widzicie, że e, tutaj mamy właśnie do wyboru Magician i Warrior. Tutaj mamy Heroic Trait, czyli tak jakby bonus. Co tutaj mamy ciekawego? E, agility, Attack Speed nie, to mi się raczej nie przyda. Mm, troszkę defa by mi się przydało, H P and M P. Int. Magia, no to magika, no to bardziej inteligencja, z jednej strony to też. Mm, siła. Chyba to bardziej do wojownika by się przydała. Myślę, że albo... Chwilka. Weźmiemy sobie coś na kry... krytycznego. Tak, weźmiemy, weźmiemy coś na krytycznego. Ok, więc finish. Select class. To jest... Tak. Tutaj mamy filmik, ale będę przewinę go. Akurat. Hmm, baranek. I jesteśmy w grze. Tutaj mamy już pierwszy quest, nawet wchodzę do gry. O, można skakać. To mi się podoba już. Przyjemna gierka, szczerze mówiąc, mogę od razu powiedzieć. No, pogadaj z nią. Aha, tak się gada. Use Portal Stone. Czy tu jakaś mapa? No jest. To gdzie ja mam iść? Talk to Andrew. No, to jest Andrew. Nie, nie to. Ojejku, mylę się troszkę, wybaczcie. No pogadaj z nim. No Frost, no. No to jest ten quest, okej. Talk to Liz. Aha, to jest mężczyzna, okej. Myślałem, że kobieta.
No, i co teraz? Defeat the camp. Wybaczcie, nie wiem, o co chodzi w ogóle w tej grze na razie. Czy ja coś mogę tutaj pisać? W ogóle są tu coś gracze? Czy to jakaś wioska? Wioska taka początkowa i tu zbytnio nie ma. Wow! Wydawało mi się, że on zrobił fikołka. <gasps> Salto można robić. Patrzcie. Kurde. Nie mogę na to wejść nawet. Chyba mam z nim pogadać jeszcze. No nie to. To nic mi nie daje. A tu, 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 tu mam jakieś skille, rozumiem. Mogę to jakoś sobie przełożyć, potem nie chciałbym tak mieć. Aha, tutaj jest okno postaci. Coś mi się wydaje, że jest portal stone. To mi się wydaje, że to jest to, ale pewnie nie jest. No bo portal, no portal stone'owy. No nie wiem, czy taki stone'owy, ale portal jest, dobra. Ciśniemy. Dobrze weszło? Ale naprawdę... O, o, jaki to ma level? Zobaczymy. O, bardzo, bardzo dynamiczne skille, jak na te pierwsze levele. Ciekawe, jak będzie to wyglądało później we większych levelach. Dobra, na razie stąd wyjdziemy. Co ja mogę tutaj takiego ciekawego zrobić? To jakaś skrzynka, możemy ją otworzyć? O! O nie, się kupuje. Się kraść. Aha, aha, Tu jeszcze coś jest. Może to ten portal. Znaczy, czy to nie, to nie jest portal nawet. Ciśniemy. A, to mamy je zabić. Dobra, rozumiem już. Chyba krytyka walnęliśmy. O, a to co? H P potion. Okej, potki. Przydadzą się. O! Jest jakiś gracz. Możemy upgrade'ować nasze skille, rozumiem. E, z klaski. Możemy to... O! Udało się. Mamy na wyższym poziomie teraz naszego kolonia. <laughs> Bawi mnie... Bawi mnie po prostu ta cukierkowa gra. Ale go... Aha, dobra, już wykonane. Szybko poszło. Mamy jeszcze drugi level, czy pierwszy już mamy? A nie. Level klasy to jest pierwszy, a mojego człowieczka to jest drugi level. Okej, rozumiem wszystko. Aha, udało się. Okej, aha, dobra. To już wiem, gdzie mamy iść, już przecież je pobiliśmy. Nie, nikt tutaj nie pisze nawet na Wordzie. A nie, ktoś tam pisze. O. Cholera, dobra, napiszmy to. Nie mogę tego skasować, nie wiem czemu. Ciekawe, ile już nagrywamy. Wykonam jeszcze sobie kilka quescików, żebyście mogli się zaznajomić z tą grą zaraz raz, razem ze mną. Może przekonam was do zagrania w tą grę. Całkiem ciekawa. E, ogólnie tą grę polecił mi jeden użytkownik z forum, ponieważ założyłem specjalnie temat na stronie letsplay kropka p l, aby mi doradzili jakąś ciekawą grę M M O i jeden użytkownik doradził mi właśnie tą. No i... No i po co z nim gadałem? No i postanowiłem pobrać i spróbować. I okazuje się, że całkiem jest ciekawa.
Jeszcze tylko trzy. A tam jest jakiś boss. Może spróbujemy się na nim. Dawaj, jesteśmy pro. No, jakoś tak nam słabo idzie, ale dajemy sobie radę. Wow. Chyba jakiś kryt wszedł, albo... Nie wiem, downa dostał. Udało się. A to co? Blue Crystal. Ciekawe, co to jest.